Mamy prawo do swojej prywatności, intymności w związku jak najbardziej, tylko nie zapominajmy, że na szczycie hierarchii wartości w związku jest my, związek, a nie ja. Bo jeżeli jest ja, to nie ma związku, tylko jest jakaś osoba, która ma swój dwór, wyznawców, kogokolwiek, bo ja jestem najważniejszy, najważniejsza. Dlatego my mam prawo zajrzeć, czyli nie kontroluję, bo nie mam potrzeby, bo ci ufam, ale jeżeli coś mnie trafi, to od tego mam tego kochanego partnera, któremu mówię, mam problem, ufam ci, ale potrzebuję zajrzeć do twojego telefonu, czy tam jest coś. Możemy zacząć od pytania, czy coś złego się dzieje? Nie. Okej, ufam ci, ale jeżeli mi to nie wystarcza i mnie zżera ten robak tego niepokoju, to wtedy mam prawo poprosić i mówię, czy mogę zajrzeć. I ten partner ma obowiązek nie zadbać o swoją prywatność, bo ona jest na drugim miejscu, tylko o związek, o mnie, żeby powiedzieć tak, dla związku to zrobię, bo widzę, że ciebie to niepokoi. Proszę bardzo.
Mhm.